Darz bór! Witamy wszystkich sympatyków leśnictwa, szczególnie tych, którzy w najbliższych latach planują spędzić czas w gronie koleżanek i kolegów w Technikum Leśnym w Janowie Lubelskim.
Próbujemy przybliżyć wszystkim kierunek leśny. Naszą wyprawę przez las rozpoczynamy w skansenie kolejki leśnej. Czasy świetności tej ciuchci już dawno minęły, ale my ruszamy dalej na szlak. Pierwszy przystanek to szkółka leśna. Tutaj wszystko się zaczyna. Uczymy się, jak z malutkiej siewki wyhodować piękne, wysokie drzewo i cały dorodny drzewostan z wielu takich sadzonek.
Aby tak się stało, upłynie wiele lat, zazwyczaj więcej niż sto. Uczymy się, jak wtedy troszczyć się o rosnące drzewa, chronić je i właściwie pielęgnować. Wykonuje się tu różne zabiegi, metody i techniki od zabezpieczenia przed zwierzyną po ochronę przed szkodliwymi owadami i grzybami. Nie trzeba dodawać, że znajomość gatunków roślin, drzew i krzewów leśnych oraz gatunków fauny ma znaczenie priorytetowe.
Gospodarka leśna musi być prowadzona w sposób racjonalny, zrównoważony i zgodnie z zasadami ochrony przyrody.
Dlatego na lekcjach urządzania lasu uczymy się mądrego planowania zadań gospodarczych na przyszłe lata.
Szacujemy zasoby drzewne w drzewostanach, planujemy wielkość pozyskania drewna w taki sposób, aby utrzymać trwałość i ciągłość produkcji leśnej.
Bardzo potrzebne jest organizowanie dodatkowych kursów, takich jak brakarz i operator pilarki. Te kursy zdobywamy u nas bezpłatnie.
Wiele lekcji poświęconych jest ochronie przyrody. Dzięki wspaniałej współpracy z nadleśnictwem i życzliwości tutejszych leśników możemy na co dzień korzystać z bazy dydaktycznej nadleśnictwa. Stale mamy dostęp do ośrodka edukacji leśnej, ścieżek dydaktycznych, obiektów turystycznych oraz możemy przyglądać się programom ochrony głuszca i od niedawna także żubrom.
Świetnym uzupełnieniem lekcji są wycieczki tematyczne, naukowe, organizowane w ciekawe miejsca naszej okolicy oraz Polski, jak ostatnio do Białowieskiego Parku Narodowego, która dzięki zebranym funduszom odbyła się bez kosztów.
Jak widać, nauka w technikum leśnym jest różnorodna, ma wiele dziedzin i ciekawa, jak i całe leśnictwo.
Wszystkich tych, którzy chcą rozpocząć swoją przygodę z leśnictwem, zdobyć ciekawy oraz atrakcyjny zawód, zapraszamy do nas, do Technikum Leśnego w Janowie Lubelskim. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!